Jak i zapowiadałem, taki jestem. Q&A. Mieliście jakieś plus minus 5 dni na to, aby zadawać pytania pod filmem z 1000 subskrypcji i pod postem na karcie postów. I teraz czas sobie odpowiedzieć na te pytania. Myślę, że było kilka ciekawych, więc będzie na co odpowiadać, ale wydaje mi się, że nie ma ich też tak dużo, więc może nawet uda mi się odpowiedzieć na wszystkie. Wspomnę jeszcze przed początkiem, że jeśli wam się spodoba, to możecie oczywiście zostawić lajka, suba oraz komentarz. A teraz przejdźmy do pierwszego pytania, jakim jest mój pierwszy main. I jeśli mówimy o tym koncie, na którym jestem teraz, czyli na moim głównym koncie, to myślę, że moim pierwszym mainem była Hu Tao. Był to mój pierwszy limitowany 5 star i grałem nim całkiem sporo, ale to, co teraz widzicie, to nie jest moje pierwsze konto. Na początkach Genshina, tak w okolicach 1.3, miałem inne konto na innym serwerze i tam się zaczyna draka, bo z tego co pamiętam, to mainowałem tam Amber. Nie pytajcie mnie czemu, też tego nie wiem, ale myślę, że moim pierwszym mainem była Amber. Dobra, następne pytanie. Jaka specjalną potrawę z Genshina najchętniej bym zjadł? Szczerze nie myślałem o tym za bardzo, ale nie wiem, widziałem ostatnio na likach specjalną potrawę Ify, takie fajne ciasteczka z jakąś tam czekoladą, pewnie byłyby smaczne, ale musiałbym zobaczyć wszystkie opcje, aby wybrać tą najlepszą. I trzecie pytanie, jakbyś był z postacią z Genshina, to w jakim regionie i jaką wizję bym chciał mieć? Ogółem to kojarzę, że są te wszystkie ramy, w które wchodzą postacie z wizjami, czyli coś tam pamiętam, że chyba postacie Anemo kogoś tam straciły, czy coś w tym stylu. Nie pamiętam tego za bardzo, więc też nie odpowiem stricte tymi ramami, ale myślę, że albo Cryo, albo Hydro. Myślę, że to są moje dwa ulubione żywioły. Albo Dendro. Coś z tych trzech. A z jakiego regionu? Ogółem to nie wiem, czy w ogóle chciałbym być w świecie Genshina, bo jest on całkiem brutalny. Ale myślę, że Sumeru ma fajny vibe, więc czemu nie? Następny komentarz od Alexa. Jakie są twoje ulubione gry, nie licząc HoYoverse? Ogółem to w moim przypadku mam dużo takich rotacyjnych gier, czyli nie gram w jedną bardzo długo, tylko jak mam fazę powiedzmy na jedną grę, to sobie gram w nią, potem ona mi się kończy i zaczynam grać w kolejną grę, więc nie mam takiej jednej gry, w którą regularnie gram tak bardzo poza Genshinem i Star Railem, ale myślę, że taką grą, w którą gram też bardziej regularnie, daily, to jest Project Sekai.
Ale poza tym myślę, że najwięcej godzin mogę mieć jeszcze w lidze i w DBD. Jakbyś miał usunąć jakąś playable postać z Genshina, jaką postać byś usunął? No pewnie jakąś taką słabą, irrelevant postać, jak jakaś Xinyan, albo no coś, albo jakiś Chongyun, coś tego pokroju. No offense oczywiście, Chongyun fans. Czy zrobisz jakieś kolejne specjalne eventy na kolejne cele, na przykład na 2000? Absolutnie jeszcze o tym nie myślałem, myślę, że będę się tym martwić, jak będę dobijać do 2000. Czy wypróbujesz kiedyś ZZZ albo Honkai Impact The Third? Czy zrobisz o nich film? Nie planuję. ZZZ sam pominąłem świadomie, bo nie chcę mieć więcej gier gacha, w które gram, bo myślę, że 3 to jest już dużo. A w Honkaja trzeciego trochę grałem, ale mi się za bardzo nie spodobał, więc raczej nie. Jakie jest twoje ulubione jedzenie? Albo kategoria jedzenia, jak kuchnia włoska, indyjska itp. No pewnie jakaś włoska, ale lubię też równie polską, amerykańską. Myślę, że tam amerykańska, chociaż słyszałem, że burgery pochodzą z Niemczech, a nie z Ameryki. No to nie wiem, powiedzmy, że po prostu włoska. Kolejne pytania od Ayatito9307. Jaki jest twój ulubiony sok? Tutaj jestem trochę basic, pomarańczowy. Twój ulubiony kolor? Może trochę dziwna odpowiedź, ale myślę, że pastelowy, różowy. Ale ogółem lubię pastelowe kolory. Kogo na YouTubie lubisz najbardziej oglądać? Tutaj ogółem mam podobnie z grami, często wymieniają się te osoby, ale myślę, że taka jedna osoba, którą lubię oglądać niezależnie od momentu, to są klipy Zajoksa. Kolejne pytanie, jaka jest najładniejsza według ciebie broń w Genshinie z każdego rodzaju? Nie znam wszystkich broni w Genshinie, bym musiał zobaczyć, ale lubię bronie z Inazumy. Te takie Raiden Shogun Themed. Czyli tam jest Thundering Pulse, Musou Ishin, ale ogółem ten miecz, łuk i włócznia te od Raiden Shogun. One są całkiem ładne i podoba mi się to, że fajnie nawiązują do lore. Że na przykład Thundering Pulse używała Raisin Bow, więc myślę, że no te trzy bronie są dla mnie najładniejsze. Dalej, The Slime 3323. Pytanie 1. Jak widzisz swoją dalszą przyszłość? Dalej będzie głównie Genshin, czy będzie też coś innego, nawet nie tyle co gry gacha? Absolutnie nie planuję odchodzić od Genshina. Myślę, że od samego początku ten kanał był tylko i wyłącznie o Genshinie, więc nie zmienię tematyki, przynajmniej nie planuję. Ewentualnie może się pojawią jakieś sporadyczne streamy ze Star Raila, ale myślę, że poza tym nie.
A w ogóle poza gry gacha nie planuję wychodzić, bo to już byłoby trochę za daleko moim zdaniem. Aktualna opinia o sytuacji Genshina. Mocne pytanie. Mocne pytanie. Zrobiłem już jakiś czas temu o tym film, jak wychodziła czaska i pewnie dużo osób się ze mną nie zgodzi, ale moim zdaniem aktualnie w gorszym stanie jest community Genshina niż sam Genshin. W sensie obiektywnie patrząc, rzeczywiście gracze Genshina odchodzą i nie wygląda to zbyt kolorowo, ale myślę, że ci gracze jak bumerang wrócą, kiedy wyjdzie Nod-Krai i Snezhnaya. Więc aktualnie może nie jest najlepiej, ludzie nie lubią po prostu Natlanu, ale kiedy Natlan się skończy, myślę, że dużo osób po prostu wróci do tej gry. Osobiście może nie jestem największym fanem Natlanu, ale też tak go nie nienawidzę jak dużo osób. Ostatnie pytanie od tego użytkownika, ulubione anime manga. Jeśli chodzi o anime, to mam sporo anime, które lubię, ale jakbym miał wybrać jedno, to chyba Bocchi the Rock. A ulubiona manga to chyba Love is War. Teraz pytania od osóbki, która naprawdę całkiem zaszalała z tym, ile pytań zadała, ale niech będzie, mam więcej na co odpowiadać. Psy, koty czy głoba? No tutaj muszę chyba przeprosić głobę, ale koty. Jaki jest twój ulubiony region w Genshinie? Fontaine. Który region twoim zdaniem ma najlepszą fabułę? Fontaine. Najlepsza oraz najgorsza postać z Genshina. Ogółem to moją ulubioną postacią na ten moment jest Neuvillette. Myślę, że jest on naprawdę świetny pod każdym względem. Ma fajny gameplay, jest mocny, ma zarąbiste lore i ma fajny design. Dla mnie to jest postać idealna. A najgorsza? Jeśli chodzi o postać z najgorszym personality, to bez dwóch zdań odpowiem, że Furina. Wiem, że dużo osób lubi Furinę, ale ja jej nie mogę słuchać. Ale jeśli miałbym odpowiedzieć overall, no to pewnie jest znowu jakaś Xinyan albo jakiś Chongyun. Takie raczej nic nieznaczące postacie. Sorry. Jeśli miałbyś nagrać film z jakimś genshinowym content creatorem, oficjalnym lub nie, to kto to by był? Teraz nie wiem, czy mam na to odpowiedzieć realnie, czy nierealnie. Bo jeśli nierealnie, to pewnie bym odpowiedział coś pokroju jakiś wielki content creator pokroju, nie wiem, Zajox, Zajoxa lubię. Ale jeśli coś bardziej z polskiego podwórka, to naprawdę nie wiem, raczej jestem nie aż tak komunikatywny z innymi, nie mam kontaktu z żadnymi genshinowymi twórcami, ale nie wiem, Dom mi napisał kilka komentarzy, więc nie wiem, może on. Czemu postanowiłem nagrywać? Myślę, że to wyszło trochę spontanicznie. Wszystko zaczęło się od tego, że zrobiłem poradnik dla mojej przyjaciółki, który był tragiczny, już go nie ma na kanale, nie doszukujcie się jego, ale myślę, że taki główny powód jest taki, że po prostu mega się jarałem Genshinem, I jakby nie miałem wielu znajomych, z którymi mógłbym o nim rozmawiać, więc po prostu z tej chęci, aby po prostu gadać o Genshinie z kimś, po prostu zacząłem gadać na YouTubie. Jak zacząłem swoją przygodę z Genshinem? No to tak jak mówiłem, zacząłem grać na innym koncie gdzieś w okolicach 1.3, 1.4 i po prostu wydaje mi się, że zobaczyłem tą grę od jakiejś przyjaciółki, koleżanki. Spodobała mi się, zagrałem, potem jakoś odszedłem z tego Genshina, ale potem wróciłem na nowym koncie, na którym gram do teraz. To było gdzieś w okolicach 2.2. Pamiętam, że wishowałem na pierwszym banerze Raiden Shogun i to były takie plus minus początki tego konta, więc myślę, że od tego momentu gram już tak plus minus regularnie. W jakie gry grasz poza Genshinem i czy planujesz jakąś z nich nagrywać? No to i tutaj już trochę mówiłem. Myślę, że druga gra, w którą gram najczęściej, to będzie Star Rail. Gram praktycznie od day one, ale czy będą z niego jakieś filmy? Raczej wątpię. Prędzej będą streamy. Gdybyś był postacią z Genshina, to którą? Pewnie jakimś chillowym ziomkiem, który mieszka w wiosce i nie wiem, zbiera kapustę. Nie wiem, Ororon tak robi, ale w Natlan chyba wolałbym tam nie mieszkać. Więc nie wiem, sam nie wiem. Najpierw płatki czy mleko? No, to jest bardzo kontrowersyjna opinia, ale ja daję mleko. Na którą przyszłą postać czekasz najbardziej? No ogółem to od pierwszego baneru Sigewinne zbieram na Columbinę. Mam już całkiem mocne oszczędności i myślę, że będę lecieć po C6 R5. Czy masz jakiś cel na przyszłość w subskrypcjach? No ogółem to moim największym celem było 1000, teraz I guess, że po prostu idziemy do przodu, a co będzie, to nie wiem. Czy masz wymarzone auto? Ogółem to nie jestem żadnym fanem motoryzacji, ale myślę, że jakiś Dodge byłby całkiem spoko. Ulubiony zespół, wykonawca muzyczny? Tyler, The Creator. Ulubiony gatunek muzyczny? No ogółem słucham wielu, ale raczej rap. Gdybyś był zwierzęciem, to jakim? Pewnie jakimś chillowym, nie wiem, koala. Woda gazowana, niegazowana czy mocny gaz? No ogółem to jak jest gorąco, to czasem sobie dobrze wypić taką orzeźwiającą gazowaną, ale w większości przypadków gazowana. Jakbyś miał mieć współpracę z jakąś firmą, to jaką? No fajnie by było być partnerem hoyoversowym i żeby mieć chociażby dostęp do bety dla twórców, bym mógł robić o wiele, wiele więcej filmów, na przykład na podstawie tej bety, takie poradniki fajne, bym mógł robić lepsze poradniki, bo bym mógł bardziej się wgłębić w postać przed tym, jak ona wyjdzie.
Ale szczerze wątpię, żeby to się kiedykolwiek stało. Jak byś nazwał swoją społeczność? No ogółem to wśród moich znajomych wytworzyła się grupa Foczek Czukla, ale nie wiem, czy wspieram tą inicjatywę. <laughs> Czy będziesz kiedyś streamować? Tak, myślę, że tak. Z tego, co widziałem na ankiecie, to raczej będzie to YouTube. I myślę, że tak. Myślę, że będę streamować. Co do tego też podam więcej szczegółów później, kiedy trochę bardziej to ogarnę, ale myślę, że planuję już pierwszy stream, jak wyjdzie Casurice w Star Railu. Będę musiał ją zbudować i trochę to zajmie. To będzie na pewno jeden ze streamów, na który możecie wyczekiwać. I to chyba byłyby wszystkie pytania. Mam nadzieję, że niczego nie ominąłem. Jeśli ktoś zada jakieś po tym, jak nagram ten odcinek, bo nagrywam w piątek, tak jak mówiłem, to odpowiem na nie w poście. Sorki, że nie nagrywam tego w niedzielę, tak jak wychodzi film, ale jednak muszę mieć trochę więcej czasu na montaż. Więc jeśli ktoś zada pytanie, nie wiem, później, w piątek, w sobotę, w niedzielę, to odpowiem na nie po prostu w poście, na karcie posty. No i chyba tyle by było z tego odcinka. Jeśli wam się on spodobał, to możecie zostawić like, suba i komentarz. Oczywiście dziękuję za to, że zadaliście te pytania. Szczególnie użytkownikowi czy użytkowniczce, czy tam cokolwiek, Monte. Naprawdę masa pytań, dziękuję bardzo. Ale też dziękuję każdemu, kto poświęcił swój czas, aby zadać jakieś pytanie. Jeszcze raz, nie wiem, może już to kolejny raz mówię, ale dzięki za 1K. No i do następnego filmu chyba, co nie?